No to naszym gościem na wirusowym YouTube Live dwadzieścia cztery jest znana już wcześniej Bella Ćwir z Poznania, tiktokerka znana, e, obrończyni praw e, osób hejtowanych. Cześć Bella.
Hej.
Powiedz mi, jak tam, jak tam, jak wspominasz ostatni nasz, nasz wywiad i e, czy oglądałaś go?
E, Oglądałam potem, moi znajomi oglądali, moi znajomi ze studiów oglądali. Wszyscy oglądali i w ogóle mam wrażenie, że to było wieki temu. Nie wiem, jak dawno temu to było, ale mam wrażenie, jak to było wieki temu.
Nie, no to było dosyć niedawno nawet, więc mogę, mogę ci powiedzieć. A powiedz mi, e, czy analizowałaś to, co mówiłaś, e, czy czegoś nie przegięłaś, albo czegoś się nie bałaś po ostatnim wywiadzie, w takim sensie, czy nie powiedziałaś czegoś za dużo?
Nie wiem, w ogóle nie pamiętam, co mówiłam, szczerze mówiąc. Ja tak mam.
A ja dostałem takie pytanie od ludzi, żebym się cię zapytała, czy wierszyk Murzynek Bambo ciebie obraża?
Nienawidziłam tego wierszyka.
Zawsze?
Od dzieciństwa, kiedy kazano mi się go uczyć, um, no był straszny, no powiedzmy sobie wprost. Mega mnie męczył, bardzo niekomfortowo czułam się, będąc zmuszana do nauki tego na pamięć. No i Murzynek Bambo to był taki kolejny wierszyk, kolejna rzecz, do czego dzieci mogły jakby cię porównywać w jakiś sposób, jeżeli można tak powiedzieć, no bo tak to teoretycznie nie miały żadnego wzorca, a tu nagle wchodzi szkoła podstawowa i mówi, tutaj zobacz.
No tak właśnie, bo, bo się też zastanawiałem, jak to jest być właśnie taką osobą ciemnoskórą, która się spotyka właśnie z takim rasizmem i takim rasizmem na dzień dobry, jesteś młoda i jesteś Polką, mieszkasz w Polsce, uczysz się tak wszyscy tych materiałów i przedmiotów i nagle ktoś ci każe uczyć się Murzynek Bambo, potem jedziesz sobie na przykład komunikacją miejską i e, e, słyszysz Makumba Ska, a potem gdzieś oglądasz stereotypowe filmy, gdzie właśnie wykorzystuje się osoby ciemnoskóre, które robią za niewolników, tak to w pustyni czy w puszczy. Powiedz mi, jak ty się czułaś w ogóle z tym, bo, to, bo ty to odkrywałaś, prawda, ten, tą, tą całą, ten swoje, że to jesteś inna.
No mi jako dziecku wtedy pewnie nie do końca jakby rozumiałam, co, co się dzieje, no bo to jakby był proces mimo wszystko dla mnie, żeby zrozumieć, że no jednak się wyróżniam w społeczeństwie, wbrew pozorom. Um, ale to na pewno nie były przyjemne sytuacje. To były dla mnie stresujące zawsze.
E, Zawsze byłam, miałam gdzieś takie z tyłu, Boże, zaraz coś się wydarzy, dlaczego zaraz coś się wydarzy, e, czy to może się nie wydarzyć na przykład, czy można jakoś tego uniknąć. No oczywiście się nie dało tego uniknąć, <laughs> więc e, no jakoś to przetrwałam w dzieciństwie. Myślę, że nie chcę mówić, że wszyscy, ale myślę, że większość moich znajomych ma, kolorowych ma podobne odczucia.
Dobra, a powiedz mi, kiedy zrozumiałaś to, że jednak twój kolor skóry jest inny i że jednak wyróżniasz się od, od wszystkich jakby twoich znajomych, bo podejrzewam, że byłaś chyba sama, czy miałaś jeszcze kogoś ciemnoskórego albo innej karnacji?
Nie, no ja jestem z małej miejscowości, znaczy z małej, z małej miejscowości i no jak ja dorastałam, to nas była trójka powiedzmy, dwójka, trójka. Znaliśmy się z widzenia, jakby nie spotykaliśmy się bardzo, e, cały czas się mamy na fejsie. <laughs> Friends forever. Um, ale to było jakoś w gimnazjum, w sensie jakoś chyba w gimnazjum sobie uświadomiłam, że laska
Ale w, w gimnazjum W gimnazjum uświadomiłaś sobie, że jesteś inna i e, dowiedziałaś się, co to jest rasizm, czy bardziej dowiedziałaś się, że jesteś inna i odkrywałaś w ogóle te pojęcie rasizmu, że jednak w Polsce to jest bardzo popularne i te stereotypy, które są w szkołach właśnie dzięki takim wierszykom e, coraz bardziej się przekładają na to, że e, te, te wszystkie takie niby żarty, które ty do tej pory myślałaś, to jednak to są e, jednak obrażanie ciebie.
jednak coś jest tak. Nie, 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 to, to nie tak, że ja sobie w gimnazjum uświadomiłam nagle, miałam takie, o kurde, to chyba coś jest nie tak. Nie, ja to wiedziałam od dzieciństwa. Ja jak szłam do pierwszej klasy szkoły podstawowej, to moja mama zamiast mnie uczyć, nie wiem, drogi do szkoły, chociaż tego oczywiście też mnie uczyła, okay, to uczyła mnie na przykład, jak odpowiadać, jakby ktoś mnie zaczepił. No i to nie jest jakby wiedza, którą powinniśmy uczyć dzieci, nie? Dzieci powinny się uczyć tej drogi do szkoły już, dobra, nie wiem, wyliczanki jakieś tam, jak grać w klasy, a nie jak odpowiadać na jakąś głupią zaczepkę jakiegoś starszego kolegi. Więc ja od dzieciństwa już wiedziałam, że to nie jest okej. Może nie do końca jakby rozumiałam, inaczej, ciężko jest mi to wytłumaczyć, ale myślę, że w pewnym momencie życia każdej niebiałej osoby w Polsce jest taki moment, że albo sobie uświadamia, że ty nie jesteś biała i no, no, nie, no nie będę, no, no nie wydarzy się to. Albo sobie tego nie uświadamia i yy, dalej pewnie bawią ją pewne żarty i tak dalej, ale uważam, że Uświadomiłam to sobie powiedzmy w gimnazjum, coś takiego.
Dobra, a przejdźmy teraz troszeczkę dalej. A od kiedy, kiedy zaczęło cię wkurwiać to, że zaczęłaś być, bo jesteśmy na dobowym wirusowym YouTube Live, więc będziemy trochę gadać takie bardziej pikantne rzeczy. Kiedy, kiedy sobie uświadomiłaś, zaczęło cię wkurwiać to, że biali mężczyźni mają w swoich seksualnych marzeniach właśnie ciemnoskóre kobiety, bo na pewno się z tym spotkałaś, takimi głupimi wiadomościami seksistowskimi, głupimi, że jednak wiesz o tym, bo ja mówię w takim sensie, że y, mówimy o rasizmie i mówimy o tym, że się dokucza, ale też mamy takie stereotypowe jakby, y, ja, ja bym to nazwała nawet useksual, useksual, useksualizowanie niektórych osób, tak się mówi o ciemnoskórych mężczyznach, co czy mówią, że mają pewne rzeczy większe, to jest nieprawda, bo niektórzy Polacy mają podobne.
Mm, Tak, no seksualizacja jest straszna. Mhm.
Mówi się, że ciemnoskóre kobiety, nie wiem, czy mulatka to jest obrzydliwe, obraźliwe słowo, czy nie?
No jakby pochodzenie tego słowa jest takie,
A jak się mówi, czy to czy ciemnoskóra, czy to, czy, jak można zastąpić słowo mulat? Bo chcę tu się cię spytać właśnie do dalej.
szczerze mówiąc, mi się wydaje osobiście, że nie ma w języku polskim zastępnika i bardzo dużo, ja kiedyś nawet pofatygowałam, pofatygowałam, stwierdziłam, że zrobię ankietę na takiej grupie, na której jest właśnie dużo czarnych osób z Polski, żeby zapytać, czy im to słowo jakby przeszkadza.
Nie ma.
I wyszło, że przeszkadza może sześciu osobom na sto powiedzmy, więc jakby nie, co nie zmienia faktu, że pochodzenie tego słowa nie jest takie super pozytywne, nie?
Dobra, to przejdziemy do tego, od kiedy na, dalej na temat seksu chciałem się spytać.
<laughs>
Od kiedy sobie jakby to też uświadomiłaś, że właśnie ciemnoskóre kobiety są fantazją polskich mężczyzn białych?
O, zagrajmy w otwarte karty i powiedzmy, że ja to po prostu wiedziałam zawsze.
<laughs>
Bo, powiedzmy sobie wprost, tylko mnie to wcześniej bawiło, powiedzmy. Ja miałam trochę inną mentalność kiedyś, ja uważałam, że to jest jakiś atut na przykład i bardzo dużo osób tak myśli, też dużo mężczyzn tak myśli.
A, i czyli wykorzy- wykorzystywałaś to jeszcze.
Oh, sometimes. E, tak, no ja myślałam, że czasami myślałam, że to jest plus, jakby, że to jest spoko. I wiem, że dużo osób cały czas myśli, że o, fajnie, fajnie, że ktoś tam się jara, bo ja jestem, nie wiem, taka egzotyczna. Ale to nie jest fajne, jakby, tylko że to człowiek musi sobie uświadomić. Jak sobie człowiek tego nie uświadomi, to gleba. A ja sobie uświadomiłam, to nie wiem. Jak już byłam chyba na studiach, jak już byłam, powiedzmy, dorosła.
A faktycznie.
Co się tu dzieje z tym studiem u ciebie?
Ja kabel podłączam do telefonu, bo w ogóle dzisiaj, bo dzisiaj, bo dzisiaj mam takie jakieś szczęście, że jak nie komputer nie wykrywa mi kamerki, to się okazuje, że nie podłączyłem do ładowarki, tylko podłączyłem sobie kabel, który nie był w ogóle ten. No ale już jest wszystko okej, już musi wytrzymać do kolejnych pięciu wywiadów. No i dobra, czy, a kiedy jeszcze, co cię zaczęło jeszcze wkurwiać w, w tym, jak zaczęłaś dorastać i odkrywać plusy i minusy bycia e, ciemnoskórą osobą w Polsce, która jest jakby e, też rzadkim, kiedyś była rzadkim takim okazem do oglądania, teraz jednak ludzie zaczynają się chyba przyzwyczajać, prawda?
No ja myślę, że zdecydowanie Polska robi się coraz bardziej kolorowa, uważam, że to jest super. Ja teraz też mieszkam w większym mieście, więc mam zupełnie jakby inne przełożenie tego, więc no, w moim rodzinnym mieście ciągle jakby to nie jest jakiś duży procent e, ludzi. E, Ale ja też bym nie powiedziała, że to, bym, to mnie wkurwia. Ja bym powiedziała, że to mnie frustruje bardziej, bo ja nic nie mogę z tym zrobić. Co ja mogę z tym zrobić? Mogę komuś powiedzieć, że hej, to jest słabe. I ta osoba może powiedzieć, no i co? No i, no i co? No i co ja mogę zrobić?
A, a, a spotykasz się nadal z takim problemem ze stygmatyzacją osób ciemnoskórych, że ludzie się do ciebie zwracają po angielsku na przykład, albo pytają się, od kiedy, od kiedy mówisz po polsku, ale ładnie mówisz.
No nic. Boże, nawet w mojej uczelni. Nawet w mojej uczelni. To jest, e, to jest, nie wiem, chleb powszedni chyba nas wszystkich. To jest taki, taki standard.
Ale co, że zaczepiają ciebie, albo na przykład poznają ciebie na imprezie i na przykład mówią tak, Bella, jak ty ładnie po polsku mówisz, wow! Ja bym nie powiedziała, że ty jesteś obcokrajowcem, a ty kurwa, urodziłem się w Polsce, halo!
Tak, tak, tak.
<laughs>
Ludzie na ulicy nawet potrafią coś takiego powiedzieć. Ja na przykład możesz zapytać o, nie wiem, o to, czy pociąg, pociąg, czy tramwaj numer pięć jedzie tam i tam, a ludzie powiedzą przy okazji, no jedzie tam i tam, ale po polsku to pani tak mówi. Tak. Jakby...
A ty mówisz, kurwa, to mój ojczysty język, o co come on! <laughs> Ale właśnie, ale powiedz mi, skąd, skąd jest właśnie takie, takie jakby, e, nie wiem, tak, że my myślimy o tym, że jeżeli e, ciemnoskóry, nie wiem, Azjata albo w ogóle ktoś, kto wychodzi poza kręgu naszej takiej polskości, takiego wyglądu polskiego, zawsze mamy wrażenie, że ta osoba nie może być Polakiem.
Mhm.
Skąd to się bierze w nas? Że jednak, że kurwa nie może być, nie wiem, ze związku jakiegoś, no dziecko, które może odbiegać od takiej normy Polaka. Tylko, tylko też z drugiej strony, jak ma wyglądać prawdziwy Polak? Bo nie ma czegoś takiego jak prawdziwy Polak, właśnie. Bo może ty też jesteś prawdziwą Polką, ja transwestytka, nie wiem kto inny. Wiesz, o co chodzi? Wytłumacz to.
Wiesz co, ja myślę, że...
A zapalę, bo się zdenerwowałam.
<laughs> Ja myślę, że w ogóle Polacy jako naród przez naszą historię jesteśmy tak zróżnicowani wizualnie, że uważam, że w ogóle nie ma takiego kanonu Polaka czy tam Polki. Bo jesteśmy i blondynami, i brunetami, i sztynami, jesteśmy rudzi, jesteśmy, mamy jasną bardzo karnację i czasami mamy ciemną bardzo karnację, więc myślę, że tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, że ktoś jest, że ktoś wygląda polsko. Ja, ja nie potrafię sobie tak wyobrazić, jak ktoś polsko wygląda, ale wydaje mi się, że przez, no cały czas jednak jesteśmy jednolitym społeczeństwem i przez to, że jesteśmy jednolitym społeczeństwem, każda inność w dalszym ciągu jest dla nas czymś takim, że raczej nie jest od nas, nie? Myślę, że dlatego.
A wkurwia ci to ciągłe tłumaczenie, że jesteś Polką, czy już przestałaś się przejmować i tłumaczyć cierpliwie?
No to zależy, jaki ma humor, nie? <laughs> Jak mam dobry humor, to mówię okej, okej, idę dalej. A jak mam zły humor, to powiem, że no nie wiem, że to mój język ojczysty.
A co ty... A powiedz, chciałabyś e, nieraz takie tam być, e, nie wiem, biała i po prostu nie mieć tych problemów takich, takich jak teraz się spotykasz? Czy, znaczy, bo ja mówię w takim sensie, że e, zadaję to pytanie każdej osobie, na przykład e, osobie trans albo e, gejom, lesbijkom, czy chciałabyś być tą normalną, tą hetero osobą albo coś takiego, czy, czy chciałabyś, żeby po prostu nie spotykać się z ciągłym tym namaszczeniem, czy po prostu byś, czy, czy jednak e, życie twoje jest na tyle fajne, że jednak byś nie zamieniła go?
Mhm. No, no, no. Wiesz co, miałam taki moment w życiu mniej więcej w gimnazjum, że chciałam, naprawdę. Płakałam w nocy, myślałam, Boże, jak ja się nienawidzę. <laughs> Ale, ale
I chciałaś się myć na przykład mydłem albo coś tam zakrywać, było takie?
nie, nie łudziłam się, nie łudziłam się, no wiedziałam, że no nie ugram tego. Ale na przykład starałam się nie opalać, yy, albo czasami miałam tak, że nie wiem, yy,
A możesz się opalać jeszcze?
no jestem już opalona teraz trochę.
Wow! Ja myślę, że, ja myślę, że was słońce nie łapie.
Summer vibe. Nie, no tak, łapię, łapię, jakby zimą jestem jaśniejsza, a latem jestem ciemniejsza.
Żartuję.
No, więc starałam się jak najmniej opalać. Czasami miałam takie myśli w stylu, hmm, jeżeli teraz idę w bluzie i w sumie włożę ręce do kieszeni, to od tyłu w sumie nie widać, jakie jestem raz, było nienormalne.
Naprawdę?
No, czasami tak miałam, czasami tak miałam. Ale na ten moment y, lubię siebie tak bardzo y, i swoje pochodzenie, swoją etniczność, jakby um, przynależność do jakiejś grupy mniejszościowej, że w, w życiu nie chciała tego zmienić. No i mm, jak jestem ładna.
No jesteś, jesteś. Gdybym była hetero, to bym na ciebie poleciała. <laughs>
Ja jakbym miała wybór, też bym na siebie poleciała.
Powiedz mi, bo na TikToku też jesteś od pewnego czasu i na TikToku też walczysz z tym rasizmem, z hejtem. Czy są rzeczy, które w tej aplikacji ciągle cię zaskakują?
Mm, nie. Nie zaskakują mnie. To nie jest tak, że ja się zaskakuję czymś. Jestem mm, zawiedziona, ale nie zaskoczona co najwyżej. Tak.
No ja jestem smutna, bo, bo TikTok mnie co chwilę blokuje i moje konto w swoim miejscu.
<laughs> Ja właśnie dzisiaj, dzisiaj dwudziesta trzecia dwadzieścia siedem kończę mojego bana i wracam.
<laughs> A ja kończę mojego bana we wtorek o godzinie dwudziestej trzeciej, gdzie ja, że dwa dni byłam na koncie, mnie zablokowali za...
Czyli za tydzień dopiero.
Nie teraz, we wtorek mnie odblokują znowu po ośmiu dniach, bo ja miałem tak osiem dni, potem miałem dwa dni byłam, napisałem komentarz, zablokowali mnie w ogóle no, za komentarz i nie mogę ani live'ów robić niczego, dlatego warto mieć drugie konto.
No ja właśnie już rozważam, czy nie założyć, bo tutaj komuś spadnie z rowerka, będzie mi przykro.
No, mi też jest przykro. Ostatnie pytanie. Co byś powiedziała ludziom, którzy, znaczy inaczej, co byś powiedziała ludziom, czego nie zadawać takich pytań osobom ciemnoskórym, w ogóle innym rasom, żeby nie obrażać, albo jak to robić umiejętnie, żeby, bo, bo pytania, bo pytania nigdy nie są jakby złe, to zależy w jakim kontekście, ale niektórych pytań nie warto zadawać. Jaki ty byś, co byś doradziła takim osobom, żeby, żeby ciebie nie pytali?
Ja bym przede wszystkim dała taką radę, że jeżeli już zastanawiasz się, czy to pytanie jest odpowiednie, to znaczy, że nie jest. Nie zadawaj go.
Aha.
Nie zadawaj. I ja mnóstwo razy byłam na jakiejś imprezie czy coś i ktoś do mnie podchodzi i mówi: słuchaj, ja muszę cię o coś zapytać, tylko się nie obraź, proszę cię. Proszę cię, nie obraź się. Mówię, Boże, już za, zaraz coś padnie. Muszę cię zapytać, tylko się nie obraź. Jak ktoś już mi mówi na start, że ja się muszę nie obrazić, ta osoba zdaje sobie sprawę, żeby mogła, to mnie nie pytaj. To jest moja rada. Naprawdę, jeżeli ty podświadomie wiesz, że to jest tak, nie rób tego. Ale tak...
To dobra, to, to, to jakie jest to najgorsze pytanie, którego byś kurwa nigdy nie chciała, powiedz?
O Jezu. Ja mm, kiedyś spisałam w ogóle takie pytania, jak ludzie mi zadawali takie abstrakcyjne totalnie i tak jakbym miała rzucić na szybko, no to...
Masz pomysł na, na TikToku, co możesz nagrywać teraz.
O, <laughs> nie, nie wiem, czy chcę to nagrać. Nie wiem, czy chcę coś takiego nagrać, bo jeszcze by mi zdjęli film. To... Um, myślę, że na pewno nie warto jakby pytać e, o um, pochodzenie danej osoby, bo jeżeli ktoś będzie chciał ci powiedzieć, albo jakby spoko jest o to zapytać, okej, ale no nie w pierwszej wiadomości. Ja też jakby, wiesz, no poznając cię, nie pytam cię od razu, ej, jesteś z Warszawy, z Krakowa, z Gdyni, nie zgaduję tego, to jest dziwne.
No jestem z Warszawy, no. <laughs> <laughs> Na placu Zbawiciela mieszka, pozdrawiam.
W sensie, no to jest trochę dziwne jakby, to nie jest takie pytanie, którym zadała pierwszej lepszej osobie i też nie zgadywałabym, skąd jest ta osoba, a niektórzy ludzie tak robią. Niektórzy ludzie mówią
Z Kenii jesteś, z R P A?
tak, dosłownie. I wszystkie kraje, jakie kojarzą. Egipt, bo do Egiptu się często lata, nie wiem.
A mogę się spytać, skąd pochodzisz, twoja, twój ojciec czy mama?
Ja jestem w połowie Nigeryjką.
Cię będzie... Wow!
Tak.
Widać. <laughs> Nie wiem jak, ale widać.
Please.
U mnie moi, moi znajomi, e, znaczy ciemnoskórzy mówią, że e, jak tak rozmawiam z nimi, to oni właśnie kiedyś bo na te pytanie odpowiedzieli, to oni mówią, że najlepiej to mówić, że jestem z R P A, bo wszyscy kojarzą, a kiedyś mnie znajomy zaskoczył, ja po pijaku, oczywiście, e, skąd jest on tak, Burkina Faso. Oczywiście on to wymyślił, ja tak mówię, skąd? To tak Burkina Faso, ja tak, a gdzie to jest? On mówi, no w Afryce. Ja tak, no i mówi taki, jest taki kraj Burkina Faso, mówi tak, wyobraź sobie, że burki szczały na fasole, nazwali Burkina Faso, ja tak nie wierzę. I północy go chodziłam, kurwa, męczyłam.
Walka, walka do końca.
Znaczy nie, oczywiście on z R P A pochodził, ale nie po prostu, bo mówi tak, i po chuj mi to dasz, jak nie wie, gdzie to jest, kurwa. <laughs>
No ja na przykład czasami odpowiadam, że jestem z Wakandy i ludzie też to łykają.
Z Wakandy.
Więc tak, no, że z Wakandy.
A co to jest? Jest takie państwo? Wakanda?
Wakanda? No Wakanda to jest najfajniejsze państwo w Afryce z Czarnej Pantery.
Dobra, to niech tak będzie. Dobra, Be- <laughs> Bella, bardzo tobie dziękuję za rozmowę i e, powiem ci, że e, ta rozmowa była lepsza niż ostatnio.
Hello!
Mam nadzieję, że jeszcze będzie lepsza, <laughs> następna.
Czeka! Czeka!
Powiem ci, że nie wiem, o której będziesz leciała, bo to jest wirusowy YouTube Live dwadzieścia cztery H. W niedzielę o dziewiętnastej zaczynamy, kończymy o szóstej, o dziewiętnastej w poniedziałek, więc oglądaj nas.
Na niedzielę o dziewiętnastej to jeszcze będę miała kaca, ale
No to możesz nas oglądać. Trzymaj się i bardzo tobie dziękuję.
powodzenia z kolejnymi.